Witaj. Z tego czytania dowiesz się, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć przez następne trzy dni od momentu, kiedy oglądasz ten film. I nieważne, jaki masz znak zodiaku, nieważne, kiedy ten film Cię znalazł. Tutaj jest dla Ciebie wiadomość. Dobrze, to teraz za chwilkę sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co będzie najważniejsze przez te następne trzy dni, a w drugiej części czytania zobaczę, co się może wydarzyć, co idzie w Twoją stronę. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne dla wielu osób, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Jeśli interesuje Cię czytanie prywatne, amulet ochronny, analiza astrologiczna, to napisz do mnie maila w tej sprawie. Mój adres mailowy jest w opisie filmu. Dobrze, to teraz jaka energia prowadzi Cię przez następne trzy dni? Jest. Numer anielski sześć sześć sześć. Proszę się nie bać, to nie jest żaden szatan. To jest energia bogini, energia żeńska, energia kreacji, energia refleksji. Czyli przez te następne trzy dni wszechświat zaprasza Cię do tego, żeby się zatrzymać i parę ważnych spraw przemyśleć. I tak czuję, że co najmniej trzy, co najmniej trzy ważne sprawy będą do przemyślenia i czuję, że warto zarezerwować sobie czas na podjęcie tych decyzji. Nie ma co się spieszyć. Dobrze. O co chodzi, jakie to będą decyzje, co się może dziać w związku z tym, to za chwilkę sprawdzę w drugiej części czytania. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, jak jesteś moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie, na karcie posty na moim kanale oraz na moich social mediach. Zapraszam do obserwowania i czytania. Dobrze, to teraz co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć, jakie tutaj będą decyzje do podjęcia, sprawy do przemyślenia.
Bo naprawdę czuję, że jest wiele do przemyślenia, wiele nowych jakichś faktów się yy, przez poprzedni tydzień ujawniło. Sześć dni, tak? Mamy szóstkę, to no to prawie tydzień, tak? Yy, I właśnie teraz no, już wiesz, że trzeba się zatrzymać i pomyśleć. Ale o czym? No to zaraz się dowiesz. Okej. Odpoczynek, relaks, urlop. No właśnie. Po pierwsze, żeby przemyśleć te wszystkie sprawy, to potrzebujesz odpoczynku. Potrzebujesz dystansu, żeby w ogóle mieć przestrzeń na to, żeby podjąć dobrą dla siebie decyzję, albo trzy, tak? Bo to trzy mocno mi się pokazuje. Więc tutaj po pierwsze zrelaksuj się, bo inaczej w ogóle nic nie zobaczysz, nie, nie będziesz mieć jasności umysłu, żeby w ogóle nad, nad czymkolwiek rozważać i decydować o czymkolwiek. Dobrze. Mężczyzna. No, odpoczynek od działania przede wszystkim, zwłaszcza że tu mamy energię kobiecą, energię męską. Energia męska jest obok karty odpoczynku, więc zaniechać działania. Nie, nic nie robić, tylko myśleć. <laughs> No może nie, nie aż tak, ale prawie. Dom i rodzina, bezpieczeństwo, stabilność. Na te tematy będziesz myśleć, rozważać. W tych tematach będą ważne decyzje do podjęcia. Udana podróż. Tutaj jeśli Twoją wymówką jest to, że nie chcesz jechać na urlop, bo a znowu będą opóźnienia w podróży, a nie chce mi się i tak dalej, to podróż będzie udana, wszystko będzie ok. Nie, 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 niech to nie będzie Twoją wymówką. Planuj ten urlop, jeśli nie możesz w te trzy dni, to w następne sześć dni, sześć tygodni maksymalnie, bo już naprawdę potrzebujesz urlopu. Ale jeśli nigdzie nie jedziesz, to potrzebujesz dystansu i odpoczynku, chociaż żeby te ważne sprawy przemyśleć. W biegu się nie da ich przemyśleć. Masz farta, szczęście Ci dopiszę w podróży yy, i nie tylko, ale coś szczęśliwego też, yy, jakiś szczęśliwy zbieg okoliczności się dla Ciebie wydarzy w te trzy dni. O proszę, spotkasz dawną miłość. I może właśnie dla niektórych to spotkanie uruchomi przemyślenia.
Czy ja jeszcze chcę tej relacji? A y, może chcę po prostu relacji. Tak? Tutaj y, to ma uruchomić takie raczej y, dobre wspomnienia, y, miłe energie. Niewygodne zaproszenie. Może być tak, że ta dawna miłość albo jakaś dawna przyjaźń, tak, że ktoś cię zaprosi gdzieś. Masz miłe wspomnienia z tego wszystkiego, ale nie do końca chcesz iść. Albo bardzo chcesz iść, ale w tym czasie już masz inne zobowiązania i nie wiesz, co tu zrobić, trzeba to przemyśleć. Starsza kobieta, tutaj do góry nogami była ta karta. Ym, ja czytam to tak, że właśnie Twoja energia kobieca dojrzewa poprzez te wszystkie przemyślenia i decyzje, które y, mają być podjęte, tak? Te, te przemyślenia, które się dzieją w Tobie. Pojawi się nowy przyjaciel. No i właśnie tutaj to może być nowy przyjaciel mężczyzna, nowy przyjaciel kobieta, tak? Przyjaciółka. Więc też jakieś szczęśliwe spotkanie z nową osobą ma być, zwłaszcza w podróży. Irytacja, niepokój, frustracja. Też właśnie dlatego potrzebujesz nabrać dystansu i odpocząć i w takiej chwili relaksu, ze zrelaksowanym umysłem zainicjować te przemyślenia, bo na ten moment, jak tylko myślisz o tych sprawach, to czujesz irytację, niepokój albo frustrację i nie widzisz rozwiązania dla siebie. Dlatego tak bardzo ważny jest ten odpoczynek, żeby można było świeżym okiem spojrzeć na te sprawy, które wymagają Twojej uwagi. Dokumenty do podpisania. Tutaj warto jest na spokojnie podejść do tematu, sprawdzać wszystko po piętnaście razy, zwłaszcza jeśli jesteśmy w czasie retrogradacji Merkurego, a czy jesteśmy, to możesz sprawdzić właśnie na mojej karcie posty i na moich social mediach, bo tam piszę o aktualnej astrologii. Więc jeśli jest retrogradacja Merkurego, to częstsze są błędy w dokumentach, literówki i tak dalej. Sprawdzaj dokumenty, ale nie tylko w retrogradację, tak? Więc będą jakieś dokumenty do podpisania, może będą nadesłane do sprawdzenia, potem do podpisania. Sprawdzaj wszystko bardzo dokładnie, bo możesz szczęśliwie zauważyć jakiś duży błąd.
Obsesja na punkcie kogoś lub czegoś. No właśnie, ta karta jest pod kartą dawnej miłości. Pytanie, czy ty do tej osoby jeszcze coś czujesz, czy po prostu masz obsesję jakąś? Albo może ta osoba ma obsesję na punkcie ciebie. Trzeba to wszystko przemyśleć, czy jeszcze chcesz być w tej relacji, czy nie. Niektórzy będą mieli też przemyślenia takie, że jak ja w ogóle mogłem, mogłam mieć obsesję na punkcie tej osoby, jak dobrze i szczęśliwie, że to już się zakończyło. Więc tutaj wszelkie jeszcze jakieś takie właśnie niuanse a propos relacji też y, będą przez Ciebie rozważane. Jako że jest to ćma i mamy sześć sześć sześć, tak? To tutaj mogą to być głębokie przemyślenia i y, takie momenty aha, świadomości, nawet na poziomie podświadomości gdzieś, nawet tego nie zarejestrujesz, a się wydarzy. I też to jest bardzo dobry czas na pracę z cieniem, bo o tym też, <clears throat> przepraszam, mówi <clears throat> ćma. Oj. <clears throat> I też dobry czas na wyjaśniające rozmowy. Taki komunikat poczułam z tej zatkanej czakry gardła, że tutaj też coś jest do wyjaśnienia. Rozmowa między tobą a mężczyzną, między tobą a starszą kobietą, między tobą a dawną miłością, między tobą a dawną przyjaźnią. Tutaj oczyszczające i uzdrawiające rozmowy są jak najbardziej wskazane, zwłaszcza tam, gdzie jeszcze jest jakaś ukryta irytacja, niepokój, frustracja. Jeżeli tak jest, to znaczy, że jeszcze lekcja związana z tą relacją nie jest przerobiona albo relacja nie jest uzdrowiona, w zależności od tego, jaka to jest relacja i czy trwa w Twoim życiu. W każdym razie to wszystko jest do uzdrowienia, do zamknięcia i nawet można zrobić to przez te następne trzy dni, jak nie trzy, to sześć dni, sześć tygodni, tak sześć miesięcy, jeśli sprawa jest świeża, na przykład jesteś świeżo po rozstaniu, a jeszcze spotykasz byłego, byłą i tutaj jeszcze jakieś lekcje się uruchamiają do mm, przetrawienia, tak? O tym mówić ma. Bardzo dużo się dzieje w świecie myśli, emocji, w podświadomości. Bardzo intensywne trzy dni przed Tobą inicjują, no, Początek zmian. Tutaj te zmiany kiełkują w Tobie. Dobrze, to teraz jeszcze słowa mocy, potężne afirmacje, które łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą. I tu jeszcze mamy dodatkowe wskazówki, często a propos czytania, jak wspiera Cię Wszechświat przez następne trzy dni. Wszystkie moje potrzeby i życzenia są spełnione, zanim zdążę je wyrazić. Piękna afirmacja, która przybliża Cię do właśnie energii takiej yy, bardzo szybkiej manifestacji. Też czuję, że wielu z Was tego pragnie i powtarzając tę afirmację właśnie dostrajasz się do tych szczęśliwych energii, powodzenia i przepływu. Jeśli spotkasz dawną miłość, do której jeszcze coś czujesz do tej osoby i zastanawiasz się, czy będziecie razem, to zapraszam na moje czytanie bezterminowe Wybierz kartę, z którego właśnie się tego dowiesz. Ten film za chwilkę będzie na ekranie, a obok niego drugi, dobra wiadomość, której teraz potrzebujesz. Żeby przejść do jednego z czytań, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.